Co za wehikuł czasu, ty?
A tester jest, możesz wpierdolić się w niego.
No i co z nim tak?
On ten ma test drive'a, więc zaraz to zniknie.
Aha.
Więc możesz w niego wpierdolić bez problemu.
Nie, niech se jedzie.
Ja też miałeś skoczyć, co to ma być?
Ja jestem policjantem, ja jestem tym myślącym.
Kurwa, mogę cię zawrócić teraz.
Dobra. Bo go delikatnie pruknę, to już się pruje, ty.
Wbijamy, wbijamy na południe Alta Street.
No. Mama, ale...
Offroad. Jesteśmy aktualnie na Olympic Freeway, czy tam na Puerta Freeway, obok budowy przy Weasel News. Zawracamy, a nie, jednak będzie skakał.
O, proszę.
Wjeżdża na parking przy apartamentach. Ktoś go zablokował sultanem.
Wypierdalaj.
Rudy chuj go zablokował. Za apartamentami jesteśmy.
Francesco Russo.
Francesco Russo, wjeżdżamy na metro ponownie, tory kolejowe metra no, warszawskiego.
Metro warszawskie. Gdzie pojechał?
Chyba nie wiem.
No Merlin, kurwa!
Bo, bo się skupiłem na metrze warszawskim.
Ja jebie.
No, ale to, że tak, no to się bawimy.
Oj!
Nie, nie, o, a,
Ręce w górę, ręce proszę!
no.
Trzymaj się.
Poddajemy się, poddajemy się, kierowca. Unieś ręce, nie pokażę.
Go jednego.
Obiegamy.
Manusz, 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 manusz.
Oj, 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 jest tu, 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 tu. Plecy wam robi, plecy robi!
Kurwa, wyrucha przy tym płotek.
Dawaj, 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 dawaj. Uważaj, uważaj, latara!
Chowaj tą latarę!
Schowaj, proszę, nie, nie, nie.
Stoisz, stoisz, stoisz!
Mam doświadczenie, proszę państwa, proszę się nie panikować.
Kurwa.
To nie pierwszy raz, kiedy uciekam przed prawem. Nie ostatni.
Daj go!
Ja go skoczę mu na łeb, ale... Dobra, o kurwa, Merlin!
O kurwa, zajebałem!
Kurwa leżysz! Przyciskam, przyciskam!
Mam cię!
Jezus!
Lewa, prawa, zakuwam.
Nie, błagam, nie.
Nie uciekaj!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Nie, nie.
Noż...
Trzymaj się, bo zostaniesz postrzelony z tasera.
Ostrzegam, zamknięte. Lewa, prawa, dociskam cię legitnie. I zakuwam.
Nie!
Pyk. Ała!
Dawaj go.
Jezus, go zaguwał!
Power Impostor.
Power impostor.
Mm.
Power. Korump.
Jaki korum?
Oglądaliście Squid Games?
Ściągam panu tą maseczkę i bierz go, Maksiu.
A to... Kur...
My zaraz dojedziemy do ciebie.
Mm.
Jakieś debile nam wjazd na parking zostawił namiotami. Joker.
Proponuję... Mam Jokera. Zostawione. Ale cię popchnę.
No i co? Samo się zrobiło, nie?
No bo sikałam na Challengera i spadł.
No, sa samo, wszystko się samo robi, kurwa. Wszystko się samo robi w tym domu. Wszystko. Hmm. <laughs> Ty, bo się utopi.
Właśnie o tym mówię.
Stopień do Hartmana.
Hartman jeszcze operowany, z tego co wiem.
E, wiadomo za co on tam, Hartman go tam miał na tej sali?
dziesięć trzy, podjadę na szpital, dowiem się.
Przyjął.
Bracie! Co oni ci zrobili? Bracie! Co oni ci zrobili? Kto to był? Kto to był, bracie?
Dia, Pastor, San, Carbonara. I dobrze, że tu przyjechaliście pierwszy, ja mam wojnę z Dorianem i oni mu G P S-a wysłali w tym samym momencie co tobie.
Boże kochany, to twój palec był?
Nie. Nie wiem o niczym. O co chodzi?
Czy oni cię zgwałcili pałką policyjną?
Nie, jesteście kurwami z departamentu.
Nie, Maciuś.
Wszyscy.
Zastosowaliśmy odwróconą psychologię. Daliśmy napastnikowi wrażenie, że nie zależy nam na tobie, a on w panice, a on w panice oddał.
No zależy, ja wiem.
To idź się kurwa utop, o!
Taki jesteś.
Tak zrób.
Jedź! Po co tu przyjechałeś?
No.
I tak mnie nie lubisz.
Halo kurwa.
Siema, Pisi, słuchaj. Ja już zapisałem
Z tej strony John Jolmino.
Witam panie John John Mino. Zapisałem
Wziąłem kartę Janka. Teraz ja mówię, a ty się nie odzywasz.
Oho.
Znalazłem Rudego.
Okej.
Kto to jest?
Wieczorka, jak tam
To to jest Rudy?
Co to za szafter?
Nie wiem, kto to jest. W sumie myślałem, że to jest policja, ale dla policji nic nie znaczy, więc...
E,
Kim ty jesteś, Rudy, kurwa?
no wiesz...
Rozpierdolić ci łeb?
Szefem policji.
Wow.
Mówi, że jest szefem policji, prawda to?
Autostradę. Ale stacja ogólnie.
Niech pan zobaczy na jego ślad i zastanowi się, czy to prawda, że jest szefem policji.
Pierdalam mu kosę pod żebro.
Nie.
Dobra, chodź.
Hartmanem.
Yy, możecie go rozkuć, bo ja nie mam kajdanek.
trzysta cztery.
sto jeden mamy... również przekazuje informację, Maciuś poddał się pieszczotom analnym. Powtarzam, Pieszczoty analne.
Słucham?
Pisicela, jak możesz, to dopisz im notatki.
czterysta szesnaście, dziesięć, jeden to
Skąd masz radio? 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 Zapraszam, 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 zapraszam. Zapraszam, nie, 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 kurwa, nie.
Robimy
Nie, tak, nie, tak nie będzie.
Już się zakuwa, Maciuś.
Nie, frajerze ty. Nie, nie.
Co ty do mnie powiedziałeś?
Nie, oszukałeś teraz dla Janka, dla Merlinka, dla helikopterów i dla wszystkich jednostek oszukałeś.
Czemu oszukałem? Wyłączył mi radio, no co miałem zrobić?
Aha.
Uwaga, uwaga.
No.
Nie widzę radia.
Aha!
Tak nie, jak jest.
A ten woreczek z niebieskimi kryształami?
Zostaw co to na strzelaniny.
Eagle Shafter jedzie w stronę miasta, nie jesteśmy w stanie go dogonić.
Ja pierdolę.
Dobrze, że tu przyjechaliście, bo tu po mnie.
ten śmigłowiec jest... No.
Chodź, kurwa, chodź. No powiedz, powiedz. Powiedz mi to w twarz, kurwa. Ja się obrażę, wiesz, że...
Jebać parówę, co dla Soni liże dupę.
Franka, tak? A ty mówisz teraz o Franku, tak?
Franeczek Parówa to jest złoty człowiek.
Posłuchaj teraz, posłuchaj.
A ja mówię o sosyczu, frajerze jebanym.
Posłuchaj mnie.
No dawaj, kurwa.
Dobra, <clears throat> Dobra, będzie.
Będzie.
Mam, mam. Dobra, czekaj.
Będzie.
Posłuchaj mnie, kurwo pierdolona.
No.
Mikołajku, jebany w dupę.
Co?
Jeban. To ty z parówą, to i ja też.
Ale ja mówię o panu sosyczu.
Dobrze, przepraszam, wróćmy jeszcze raz. <clears throat>
Dobra, kamera poszła.
Kurwa.
Będzie, będzie.
Witam, z tej strony Maciej Johnson. Potężny gangster z policji. Chciałem zgłosić jedną rzecz. Pan Juan Pablo Pisicela. Rebus? Rebus? Niech kredki odgadną.
Mhm.
Ja sprawdzę, proszę poczekać. Sprawdzam.
Hmm.
Juan Pablo Pisicela.
Ła.
Strzał dziesiątkę, koron. Tak jest. Brawo, gratulacje.
Ty kurwo. Poczekaj, poczekaj.
Nie, nie.
Ja ci przedstawię Tamara, poczekaj chwilę.
Jakiego to... Come on, come on.
Zapierdolę ci matkę, zapierdolę ci ojca, a córkę ci wyrucham. Maciuś, ja cię wczoraj nie zwolniłem?
Maciu, pokaż mi. Nie.
No tak.
Ty tak serio?
sto jeden pierwszy status. No jak masz ryczeć co pięć minut, no to tak.
Co ty powiedziałeś?
cztery dwa trzy obywatel zgłosił sułtanek okradziony.
No tak.
Ty się chyba żarty sobie teraz robisz?
No nie, drugi się kurwa robisz, yy, już nie powiem kto.
Eee, czy ty chcesz powiedzieć Kryzon?
sto siedem został już ktoś wydzielony do obstawienia wejścia E?
Kryzon?
Nie, on to jest kurwa mentorem waszym.
Nie łykasz jak pelikan, bym powiedział nawet.
Bo dzisiaj jest poważny zero jeden.
No, dzisiaj jest poważny Maciek, byś widział. O, kurwa, dasz tam tu.
Zapomniałem właśnie.
Suzan i Merlina.
Właśnie zapomniałem, jaki jest tytuł, nie?
Stanie oponą na linii, na światłach. Wszystko.
Przyjmujesz superwizora czy przejąć?
Ja mogę przejąć, nie ma problemu.
Obojętnie, kompletnie obojętnie.
Mogę wziąć, nie ma problemu.
sto dwa przejmuje superwizora na dziesięć dziewięćdziesiąt na kasynie.
A to Challengerem pojedziemy.